Kolejny tego samego dnia i chyba tej samej godzinie, nie wiem. Film. Byłaś tam. Już wam nie będę dawać do tego, bo nie ma po co. No bo się nie chce, już rzuciłam dwa <laughs> filmy. Trochę bez sensu. Wszystkie filmy jednego dnia. O Jezu. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, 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 dawaj. O Jezu. Lecimy, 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 lecimy. Jeszcze dwa zostały. O Jezu, ten to najłatwiejszy, bo ten to tylko nikt go nie strzeży. Jakby był bez opieki. O Jezu. Uciekaj! To się da. Te wielkie bramy można otworzyć. Kurde, gówno, gówno. Yy, się boję. No, no podejdę. Podejdę, podchodzę. Ojej. No i bum! I wielkie bum. Bum, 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 bum. Bum, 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 bum. No to będzie szybkie. A tam czemu nie można? A tam się skraca. Patrzcie, ja na sprincie będę na tych rurach tam jechać. No idź, a nie. <laughs> A co by było, jak ja bym tu z koniem wjechała? Albo bez konia? Tylko że konia bym tam zostawiła i ciekawe, czy tamci by ze mną biegli.
No już mamy Starshine'a. Tylko weźmiemy sobie kartę. I wjedziemy tędy. I pokażę wam fajny sposób, jak możemy szybko się dostać obok Starshine'a. Zobaczcie. Tylko że będzie też taka zabawa. <laughs> No nie. Są za szybcy. Ale to jest gwiazdka. No, dawaj mi tą gwiazdkę. No i się zaczyna. To, czego nie lubię. Ale podoba mi się tu za to, że on biegnie szybciutko. No tylko, że na tych wyścigach już nie biegnie tak jak tutaj. Bierzemy jedną gwiazdkę, a zaraz weźmiemy drugą. Ojajaj, nie ogarnięci. Jak jechałam na speedzie i nie udało mi się jakoś przeskoczyć. O Jezu. Nie! Widzicie to? A jednak się udało. No to dobrze. Bo bym się już załamała. Ale trochę nie wygłupiaj się. Tylko jedziemy. Ja tego nie lubię, a najbardziej tego. Bo on tu biegnie i to jest głupie. Patrzcie na to, jak wyskoczymy. No, podnieś się szybciej. Dobra, możemy iść powolutku zaczynać. Bum! Bru, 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 bum. <laughs> Na skrzypce wjechałam.
Co, on mu kazał tylko po drodze jechać? Aj. O, stoi, patrzy się, jak jadę ze Starshine'em. No i się zaczyna, więc teraz nie mogę jechać szybko. Chwila, na razie tutaj mogę. O, już tutaj nie. No nie, no nie. Uciekaj mu, Starshine. Dobra, ty. Nie wiedziałam, że tak będzie, tak będzie jak wczoraj. Ui, ui. Jedź ty nie! No. No teraz już przeskoczył. On mnie na serio minął. Ciekawe, za którym razem mi się uda. Ty, jednak tu nie jedzie. I dobrze, dawaj, jedźmy z tym koksem, koniu. Przeskocz to. Przeskocz to. I skocz tu. Jej. No już tylko dwa poziomy, więc już możemy przejść całe. I pokażę wam fajny sposób, jak nie trzeba uciekać się drzeć jak Atakama, jak to nagrywała. Widzicie? Se tu po prostu staniecie. On se pojedzie, a wy możecie sobie na spokojnie. W jakim tempie chcecie. Ale ja nie chcę, żeby ten film był za długi, więc widzicie, już nie jest tak szybki.
Wow! Co on tak długo jechał? Więc teraz się pobawimy, że tamten jest myszką, a my kotkiem. Ale i tak nie dogonimy. <laughs> Chyba że gdzieś tam się zatrzyma. O, ja zawsze kochałam. No, jak się tak wybijałam. No dobra, mam go gdzieś. Dobra, idziemy. Dobra. Zaczyna się pościg. Ło, na kłodę skoczył. Ło. A może jednak cię dogonimy. Jest. Tylko nie można go dotknąć, bo nas złapie. Dobra. No, co ty takiego wolnego konia masz, co? Czy nawet nie umie biegać? Czy taki powolny jest? Jeszcze za nisko skacze, więc się temu koniowi nie dziwię. No i widzicie? Właśnie w taki sposób już jesteśmy. <laughs> Możemy sobie teraz popatrzeć, jak Starshine ładnie biega. Leć! No. Starshine. Niestety. Piu, nie ma. Będziemy musieli tak odmierzyć, żeby nie zostać przez tego dzbana złapanym.
No, udało się. Teraz idę się z nim pokłócić. <laughs> Ło, koniu. Na takim tempie bym nie przeskoczyła tylko. Ale do kogo ty tempujesz? Bił. <coughs> Jedziemy. Dum, du, du.
Co?
Mogłam jeszcze stanąć na tym. <laughs> Troszkę. I gramy dalej. Gówno. Skończyło mi się pić. Aj. No, bla, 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 bla. No, bla, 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 bla. I tak ona wbija. Widzicie, tak sam nas gonił w tamtym poziomie, czyli w szóstym. O, głupi ten koniec. A pokażę wam fajne. Pokażę wam najpierw to zaraz sobie. Chcecie zobaczyć, jakie ona ma oczy? To sobie przyjdźcie tu i zobaczcie, ona ma fioletowe oczy, a ten koń <laughs> ma seza. I ma inne oczy, bo jest brzydki. Czy ja z kimś jeszcze nie porozmawiałam? A, dobra. Jak mi się chociaż tego nie uda zrobić. Nie będzie zaraz tak jak w lesie. Teraz będzie wygranie. A to będzie męczące.
Ja bym sobie teraz zobaczyła chętnie, gdzie ona jest. Ale się boję. Dobra, już się nie muszę bać. Dobra, będzie wszystko dobrze, koniec tylko. No nie dogoni. Tylko ona ma takiego wolnego konia jak wcześniej. Ui, już drugie. Nie! Gdzie? Chyba będę musiała. O nie! Jedź, koniu, jedź! Już będę wiedzieć, jak się zatrzymać. Co przygotuję. Przygotuję. Takie na dwóch kopytach. Nie no, nie. Patelnia starej. Ona tam jest. Widać, że no, że nie umie. No widać, że się musi popisywać, bo dębuje jej dopiero.
O, widać, że ruszyła. Jesteś wspaniały, starszeń. Udało nam się wygrać. Petuj go. Petuj, petuj, petuj. Petuj go. Tak, petuj go, petuj go, petuj go, petuj, petuj, petuj. No, a tamta zazdrości. Nie wiem, czy uda mi się to przeczytać, ale postaram się. Nie wiem, co to napisane. Między młodą dziewczyną a pewnym bardzo wyjątkowym koniem narodziła się niezwykła więź o, nie, już wam tego nie przeczytam. Dobra, mogę wam. Czai się zło. Mroczna siła, przed którą przyjaźń stalowa będzie się. Linię obrony w zbliżającej się bitwie. Zbliżającej się bitwie. A Jezu. Autorzy, niepotrzebni mi są oni. Więc jak widzicie, gra się zakończyła. Niestety już skończyliśmy. I będziemy musieli kończyć.